W tym kraju jedzenie jajek było surowo zabronione. Każdy, kto został przyłapany na jedzeniu jajka, był skazywany na śmierć, ale mimo to niektórzy potajemnie się nimi delektowali. Kobieta, która prowadziła hotel, szybko smażyła i podawała jajka wszystkim, ale klienci byli zbyt hałaśliwi. Aby ich uspokoić, ostrzegła: cicho, bo przyjdzie kogut. Wszyscy natychmiast zamilkli, ale wtedy dziewczyna wpadła w panikę. Zadzwonił dzwonek do drzwi i do środka wszedł olbrzymi kogut z ostrymi szponami. Zobaczył skorupki jajek rozrzucone na podłodze. Cały tłum zamarł, pośpiesznie wycierając usta. Kogut był wściekły. W tej krainie rządziły koguty. Chodziły wszędzie, pilnując, by nikt nie odważył się zjeść jajka. Właścicielka hotelu drżała ze strachu. Koguty ogłosiły, że wszyscy zostaną skazani na śmierć za złamanie prawa. Ciało starca trzęsło się niekontrolowanie ze strachu, ale głód był nie do zniesienia. Nagle chwycił swoją na wpół usmażoną jajecznicę i pożarł ją. Widząc to, wszyscy inni również rzucili się, by dokończyć swoje jajka. Niektórzy zaczęli nawet połykać surowe. Koguty wpadły w jeszcze większą furię. Ich gniew płonął jak ogień. Zauważyły dziesiątki jajek gotujących się tuż przed nimi. Przerażona dziewczyna powoli cofnęła się, a potem otworzyła oczy. Wszystko było w porządku, bo koguty jeszcze nie przyszły.